Cześć moi drodzy, wszystkie sekrety z wszystkich odcinków Skibidi Toilet. Zaczynamy serdecznie. Jak widzicie, jest tu naprawdę mega dużo rzeczy, które możecie odkryć. Ta wersja to jest remake'owa, czyli po prostu odnowiona, odświeżona. I w tej wersji macie, jest też szeroka, prawda? Większa. Bo zazwyczaj zaczynał DaFuqBoom, czyli twórca. Okej, to jest obraz z jednej z muzyki. Mamy Kate Busha. Ja sobie troszkę to przyspieszę, no bo wiecie, część my oglądaliśmy już, pewnie większość z was oglądała większość tych. Okej, mamy Dancing Cameraman, czyli tańcząca kamera. Mamy też Gina i Gordon Freemana i G-Mana. To jest G-Man, który potem będzie toaletą, tak swoją drogą. I mamy Toilet Face, to jest pierwsza toaleta chyba ever. Tak swoją drogą. Myślę, że nie będzie wam przeszkadzało, jeżeli to troszkę z przyspieszenia obejrzymy, no bo my chcemy wszystkie te znaleźć. Mamy Spinning Gordon Freeman. Także widzicie, naprawdę tu jest mega dużo. Mamy Dancing Cameraman, czyli tańcząca kamera. Mamy tutaj też G-Mana. I wydaje się, że ten G-Man po prostu został przerobiony na toaletę potem, po pewnym czasie. Patrzcie, mamy też latającą toaletę. Mamy kamerę, kamermana z pierwszego sezonu. Ludzie, którzy jedzą kupę, tak swoją drogą, i gołego faceta tutaj mamy. I znowu G-Mana. A tu jest, patrzcie, oni się wszyscy zamienią w toalety. Zobaczcie. I teraz to Skibidi Toilet są. <clears throat> A patrzcie, tu mamy oryginalną wersję, czyli tą shortową. Jak widzicie, one się różnią, te remake'i różnią się od oryginałów, bo tutaj mamy inny obraz. Tak swoją drogą. Więc naprawdę spoko. Mamy, ja jeszcze bardziej przyspieszę, słuchajcie. Mamy Gordon Freemana, ludzi tańczących. Także myślę, że przyspieszymy sobie to, będzie to nam o wiele łatwiej znaleźć wszystkie sekrety. Mamy, patrzcie, tańczącego G-Mana, mamy pierwszą toaletę, znowu jest ten obraz pierwszej toalety. Spider-Man też był w tym odcinku nawet. Mamy Gordona Freemana, naprawdę bardzo dużo osób. Oczywiście te wszystkie sekrety przygotował Ranana. Mamy Freeman tańczący i to jest, słuchajcie, toaleta ta początkowa, ale będziemy mieli zaraz pomnik tej pierwszej toalety. Tu mamy G-Mana.
Patrzcie, tańczący G-Man. Tutaj był jeszcze. Taki normalny, już jeszcze nie Skibidi Toilet. No i ogłuszeni kamermeni tutaj przez tego asasyna. Oj, proszę. Pomnik z pierwszą toaletą. Pierwsza toaleta, jaka się pojawiła. To jest ciekawe. Co ciekawe, oni tu zamalowują te obrazy. O, tutaj mamy tańczącego, kręcącego się stickmana. A tu jest obraz toalety. Znowu, oni czczą go jak Boga, słuchajcie. Więc to jest mega i to dużo mówi, jakby. O, latający szkielet był w odcinku. No tutaj był chyba Gordon i Calhoun. Czyli można powiedzieć, że jak G-Man został przejechany, rozjechany przez te toalety, to również ten Gordon i ten reszta będzie prawdopodobnie Skibidi Toilets też się zamienią. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i teraz lecimy, normalne odcinki lecą, prawda? Na niektórych nie było sekretów ani easter eggów, to trzeba pamiętać. Ale myślę, że oglądaliście już tyle razy, że nie będziemy po prostu z normalną prędkością to oglądać. Mamy brązową toaletę. Ciekawe, co się z nią stało swoją drogą potem. Pierwsza toaleta ever. I patrzcie, tu mamy porównanie, mamy naukowca, tego z początkowego, z pierwszych odcinków, a tu jest po lewej z epizodu 30, odcinka 30. Zupełnie inaczej wygląda. Mamy Researcher Toilet, czyli jakiś odkrywca. Mamy kota toaletę i Blue Helmet, ale to bardziej jako inżynier by można było powiedzieć. Rocket Toilet, Triple Toilet, no Triple Demon ja bym powiedział, potrójny demon. Oj, patrzcie. Ta z odcinka 9 została zniszczona. Statua, pomnik. Mamy camo toaletę, moro. Kamuflaż. No i Tytan się pierwszy raz pojawia. Kamermeni jedzą frytki, popcorn i piją chyba kolę. Tu też w sumie popcorn.
No i tu walka. Szkoda, że od tego momentu Tytan już się nie pojawił, kameraman. O, patrzcie, związana łańcuchem toaleta. A tu mamy Half-Life 2 ikonę. Ciekawe, czemu to tak jakościowo słabo wygląda. Chyba w obróbce. Patrzcie, tutaj Freeman tańczy na dachu. Tego nie widziałem w poprzednich odcinkach. Widzicie, bardzo dużo tych szczegółów i sekretów tu można wyhaczyć. Ja wcześniej tego nie wiedziałem. O, inżynier kamerman. Tego już dawno nie widzieliśmy. To był pierwszy raz, jak go widzieliśmy. Tam było logo kamery, Tytana. <laughs> Toaleta je kamermana. O, patrzcie, i tu u góry jest statek powietrzny kamermenów. No i mamy głośniki. O, patrzcie, tu też była ta brązowa toaleta. To mi to ominąłem ten szczegół. Toilet crawling. Patrzcie, a ten po dachu chodzi, toaleta tam. No, jest dużo rzeczy, które można zobaczyć. A, tu jest, słuchajcie... A, widzieliście, czyli to jest ten sam gościu i spotkało się go to samo, jakby karma wraca. Po 15 odcinku on zepchnął kamermana z dachu, a teraz on spadnie z dachu, patrzcie. Widzieliście to i po nim. Karma wraca. Są głośniki. Calhoun tam był. Zostanie rozjechany. O, Tytan głośnik. Wszyscy się cieszyliśmy, jak się pojawił, a potem, no niestety. Patrzcie, i tu jest też ta niebieska toaleta. To jest trzeci odcinek, gdzie ona się pojawiła. Od tego momentu chyba już jej nie było widać w późniejszych odcinkach. Okej, najmniejsza toaleta. Co ciekawe, jak wejdziecie sobie w podsumowanie sezonu, to tam będzie glitchowa toaleta, a nie ta mała.
O, i tutaj jest ludzka skóra, głośnik widać, że ma szyję. Wygląda, jakby to byli ludzie po prostu. O, pierwszy raz się pojawiła kamera kobieta. O, i tutaj głośnik czyta o pierwszej toalecie. Jakaś Biblia może albo coś. O, i glitch. On tu ich ładnie... Potem już się ten glitch nie pojawił swoją drogą, ale ich tu ładnie rozwalił. Ulepszony naukowiec. A patrzcie, i tutaj ciała tych kamermenów. No i tu będzie infekcja. I to jest najsmutniejszy odcinek ever. Także słuchajcie, to było niestety najsmutniejsze. No i się zamienił. Patrzcie sobie na ten, co on tu ma na klatce piersiowej. Zmieni się kolor, ma czerwony ten reaktor, a będzie żółty. Czy tam biały taki. No i tutaj niszczą ich wszystkich. Logo YouTube'a. No tu już łapią tych zainfekowanych i zrobią broń. I patrzcie, tu się TV Man pojawił tak swoją drogą. Ciężko to było zobaczyć, ale jest. On już wcześniej był z kamerami i głośnikami. Ej, nieźle. Słuchajcie. Czyli tu się w tym odcinku pierwszy raz TV Man pojawił. Tylko jak to jest taki szybki obrót kamery, to tego nie widać, tak. No ci tu jedzą popcorny. O, i tu się też TV Man pojawił. <laughs> Tych tutaj zniszczyli. Tylko ciekawe, czemu to jako shorta oglądamy. Tu już chyba były... A nie, tu jeszcze shorty były. Tu też TV Man się pojawił.
Ładnie go oklepują, nie? A toilet go... A. Ten czołg czy ten pojazd rozwali go. Tą toaletę. No nie wyszło to niestety. A, tu już jest dłuższe. Te większe, szersze odcinki. Nowa metoda ochrony. To jest niezłe. Słuchajcie, i tu jest ta... Wydaje się, że to był kamerman, który widzicie potem na odcinku 48. Ten z tą przepychaczką. O, proszę bardzo. Protekcja na tą radiację. Na to światło. Ochrona. Znak robi znak palcem, żeby ubrał właśnie te gogle. Ci ubierają już je, te kamermeni. Triple toilet, czyli potrójna toaleta. Bardziej to wygląda jak potrójna taka wanna. Tu się Tytan pierwszy raz pojawił. TH Intro Sound? Gdzie to? Ciekawe. Tutaj znowu ta zniszczona toaleta gigantyczna. Ci się będą tu bić. No, mamy koła w ogóle na tej toalecie. Nie ma ust. I tu jest ta burza. Ta burza mnie zastanawia, czemu tam coś takiego stało. Hilltop Store. Patrzcie. Sklep Hilltop, prawdziwy. No i teraz mają okulary. I uciekają. Znikają w dymie. Dwarf Elf to jest, słuchajcie, krasnolud, krasnal ogrodowy. I tutaj mamy, albo to jest TV Man, albo to jest właśnie ten człowiek, słuchajcie. Ja jako pierwszy, bo dużo osób myślało, że jak wyszedł ten odcinek, że to jest TV Man. Ale słuchajcie, ja powiedziałem, poddałem to w wątpliwość i dobrze przepowiedziałem nową postać, która się pojawiła.
Tu już naprawdę wysyp tych nowych postaci się dokona. Ulepszony TV Man wygląda kozacko. No i tutaj już walka z tym. I mamy tutaj person, jakaś osoba. Też się pojawiła, zobaczcie. Walka tytanów. To będzie ciekawe, bo tu też mamy, patrzcie. Tu też jest agent, stoi. Tam przy tym drzewie. Ślepy kameraman. Możliwość ssania ma. I kamerą tutaj, słuchajcie, widzi. Sound wave knockback. No to taka tarcza dźwiękowa, nie? Tu już będzie ta pułapka. No i nowe toalety z piłami. Welding Protect Mask, okej. A, to jest dla tych, co spawaczy mają taką maskę, prawda? I nowy ten toaleta, która infekuje jako helikopter. W ogóle ona się potem pojawi znowu. I mamy tego agenta, którym być może jest DaFuq Boom. No i tutaj mamy, słuchajcie, help is coming, czyli pomoc nadciąga. Tu mamy he is watching, on obserwuje. Pottery Store from around the world. To jest, słuchajcie, jakieś dookoła świata. Chyba z jakiejś piosenki. W ogóle zobaczcie sobie. I tutaj jest postać też kolejna. Ten agent obserwuje cały czas.
Także to tyle jest na ten moment. Cześć moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie wszystkie sekrety z odcinka 49 tutaj zbierać i zostawcie 500 lajków, będzie mi bardzo miło. To jest wersja od tyłu, ponieważ mamy tutaj ukrytą wiadomość oczywiście od TV Manów. Mamy na początek, słuchajcie, i to takie zbliżenie na ten znaczek Tytana, słuchajcie, Tytan kamera. Prawdopodobnie jesteśmy w bazie, gdzie go naprawiali i tutaj też on powróci. Jestem święcie przekonany, że powróci jeszcze do nas. W ogóle fajnie wygląda ta baza. Tutaj patrzcie, jest ta TV Man przeteleportował, przeniósł tego uciętego kamerę i tutaj mamy pierwszy raz, widzimy bliżej tego inżyniera kameramena, także fajnie. Tutaj ci tańczą oczywiście, ukrywają się w tej bazie. No i komputery, telewizory, znaczy się wszyscy oni tutaj zbierają te kamery, które przeżyły. We go, we go, czyli my musimy ruszać, musimy iść. Co ciekawe, tu mamy kolejną umiejętność od właśnie tej kobiety TV. Może ona kontrolować Skibidi Toilety. To jest mega fajne. Także tu jest mega plus, bo ona przejęła jakby tego z piłą mechaniczną i zniszczyła tego helikoptera. Co ciekawe, mamy gigantycznego zamaskowanego helikopter toaletę, jak widzicie tutaj. Więc naprawdę mały szczegół, a naprawdę dużo daje. Okej, czy mamy tu jeszcze jakiś sekret? Chyba nie. Tu jest, słuchajcie, co ciekawe, że Skibidi Toilet biorą części z kamer i głośników i oni też jakby je łączą ze sobą. To jest mega, mega ciekawe, słuchajcie, w tym wszystkim. Więc naprawdę troszkę słabo. Troszkę słabo tu się dzieje. No i tak wygląda, nie? No i umiejętność tej TV, kobiety TV, kurka pali teraz, to pomarańczowy promień podpala Skibidi Toilets. A i tu mamy część od kamery, jak widzicie nawet.
Czy tu ktoś jest? Może mi się wydaje. O, i pierwszy raz, słuchajcie, w tej serii kciuk w dół dał Skibidi ten. Dał kameraman. Pierwszy raz, słuchajcie, czyli musi być naprawdę mega słabo. Tu jest w ogóle jakaś część też, o której nie wiemy. Także słuchajcie, mamy tutaj naprawdę ogrom tych właśnie secretów. To jest mega fajne, że dzięki temu, że jest ten odcinek od tyłu, możemy poznać też fajne rzeczy tutaj, więc to jest mega plus. No i mamy G-Mana, który ma żółte okulary. To jest dopiero coś, prawda? Do zobaczenia. To co, wszystkie sekrety z odcinka 50. I tutaj, słuchajcie, zatrzymajmy się na chwilę, bo zobaczymy już niedługo nowe bronie właśnie w tej serii. Myślę, że w 51 i następnym odcinku. Tu mamy jakiś pistolet lub granat. Tutaj jakaś nowa kamizelka z nowymi mocami. Mamy, to nie jest śpiący kameraman, tylko zmęczeni, po prostu zrezygnowani. Mamy atak na bazę. Mamy też sekrety i tutaj jest kameraman, który ma wbity nóż w środku i ten duży go niesie. Tu mamy bez ręki gościa. Patrzcie, tu jest nóż, to jest coś ma wbite. Tutaj oczywiście jest bez ręki. Co ciekawe, mamy tutaj postacie dwie na tych mostkach po jednej i drugiej stronie i to nie są TV Meni jakieś nowe, sekretne postacie, tylko kamermeni po prostu. Mamy też nowe Skibidi. Ten kameraman pokazuje, nie podchodź tutaj, on nie clapping to znaczy klaskać, on nie klaszcze, on mówi nie zbliżaj się, uważaj, nie podchodź. No i mamy naszego ninja nieśmiertelnego. No właśnie. To jest ciekawe, że on niszczy te budynki. Tu mamy nowe działko wymyślone przez nich, choć szkoda, że tylko jedno. Trochę słabo, nie? Jak na taką bazę. <clears throat> Mamy też ulepszonego Skibidi Toileta. No i mamy Tytana kamerę, który powrócił i ma ten młot taki mega. Także naprawdę jest dużo ciekawych rzeczy. No i tutaj ma tą falę, także jest naprawdę mega, jeżeli chodzi o to, ma magnes też w ręce. Ten odcinek był jeden z lepszych, naprawdę, jak nie najlepszy. Myślę, że ten i odcinek z Big, tą pułapką na Tytana, TV Mana.